Dzień dobry widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku CSGO Skins Opening. Dzisiaj startujemy z całkiem pokaźnym budżetem, już wam pokazuję. Jest to 51 077 zł dokładnie. I dzisiaj postaramy się zdobyć zajebiste skinki. Zajebiste skinki, bo jest na to potencjał z takim budżecikiem właśnie. Ale przed tym przypominam, że oczywiście z kodem DARKO macie plus 10%, 2 zł 10 groszy na start do doładowania. Do każdego doładowania jest 10%, 2 zł 10 jest jednorazowo. Możecie doładowywać oczywiście skinkami. Pamiętajcie, że stronka jest 18+. Oprócz tego z moim kodem macie darmową, codzienną darmową skrzynkę. Co 24 godziny się odświeża, także zapraszam, żeby sobie taką otworzyć. Nowa Sand Dune, 8 groszy z tego co wiem. Czasami lecą jakieś skinki po 50 groszy, ale są też skinki droższe, jest na nie mała szansa, ale jest szansa na jakiegoś kałaszka, jakąś emeczkę, jakąś awupkę, 5-7, Glocka i tak dalej. Oprócz tego 4 darmowe skrzyneczki na dole strony i zobaczymy. Tak, cały czas aktywnych 10 moich giveaway, nic nowego się nie rozdało. Giveaway o wartości około 8000 zł za 10 zł jak wpłacacie, to macie wlotkę na przykład do giveawaya na taką emeczkę. Za 5 dych jak wpłacacie, macie wejście do wszystkich 10 giveawayów i wtedy nic nie trzeba robić, nic nie trzeba klikać. Wystarczy doładować z moim kodem, żeby w tych giveawayach się znaleźć. No i przechodzimy do dzisiejszej walki o skiny. Możemy sobie pozwolić, tak jak mówiłem, na grubsze case battle. Może nie aż takie grube, że skrzynka za 8000, ale polecimy sobie może jakimiś grubymi battlami. Totalnie not case. Ile tu jest Joker? O kurczę, 7 koła Joker. No troszeczkę to jest drogie. Luxuriusy, może Luxuriusy, ty. Zrobimy taką batelkę na start za 21 tysięcy, 22 praktycznie, 6 Luxuriusów i polecimy na grubo. Dodajemy sobie bota, może tym razem nie bot Emilii, przerzucamy się na bota innego, tylko muszę go dobrze wybrać. Który ma najgorszy winrate? Najgorszy winrate ma bot Alex, więc będziemy go katować. Mam nadzieję, że jest najsłabszym z botów. Najlepsze drop, jakie mogą polecić, to jest Gold Arabeska z tego. Mamy 4% szans na to i chyba zaczęło się tak, że Snow Leopardy poleciały dla mojego przeciwnika. Ja napiję się łyka herbaty dzisiaj. Dzisiaj jest piątek. Dzisiaj nie miało być streama, ale dzisiaj stream będzie jak coś. Także zapraszam na Twitcha o 23. I mamy chyba Marble Fade'a Karambita. Dokładnie tak, za 11 koła. Więc jest już jakiś zwrot. Kolejny Marble Fade i tutaj ładny gloczek, znaczy gloczek, Deagle, Fennec Fox, więc jest zajebiście.
I na koniec jeszcze bardzo fajne doładowanie w postaci tego Butterfly'a. No to jest dobry początek, to jest zajebisty początek. Tak naprawdę jesteśmy już 25 koła na plusie, a dopiero zaczęliśmy odcinek, więc może w końcu jakiś zajebisty odcinek na YouTube'a nam wejdzie. Lecimy w takim razie pod bitwy standardowe cały czas. Ile są te beast case'y? Hydra case'y. O, coś nowego, coś nowego. Może te Hydra case'y pod Jokera zrobimy sobie za dyszkę. Za 10 tysięcy w sensie. Bardzo duże stawki dzisiaj. Także no jest potencjał. Tutaj to jest zwykła skrzynka, to jest imitacja skrzynki, która też jest w CS-ie Hydra Case'a. Także może nam polecieć jakaś kosa. Rare Special Item. Może to być różnoraka kosa z tego, co wiem. A jest szansa na nią 5,5% na koskę w momencie, kiedy mamy to zboostowane na Jokerku i właśnie taka kosa wyleciała mojemu przeciwnikowi. A nie, to są z Hydra, to jednak dropią glovesy. Także w tym wypadku kolejne glovesy, hedge maze'y za 20 tysięcy dla mojego przeciwnika. Trzeba było grać underdoga, trzeba było, ale widzicie, co się dzieje. Hedge maze'y mogą polecieć z takiego czegoś na Jokerze, co ciekawe. No i teraz, żebym się odkuł, są na pewno Pandora Boxy, rękawiczki, są inne rękawiczki tego typu. Ale czekamy. Ja jestem gotowy zrobić tą samą batelkę jeszcze raz, tak szczerze. Bo widzę w niej potencjał. I na koniec Pandora Boxy dla mnie i zgarniam wszystko? Jednak nie, jednak nie. Okej, kopiujemy tą samą batelkę. Dodam jeszcze dwie te, to wracamy już tak naprawdę na budżet, który mieliśmy na starcie. I lecę pod standard znowu. Tylko celujemy w rękawiczki lepsze dla nas. Lecimy grubo, nie owijamy w bawełnę. Nie będę się dzisiaj bawił w jakieś rzeczy. Tylko chcę wam pokazać takie skrzyneczki na najwyższym poziomie. Na najwyższym poziomie, bo dawno czegoś takiego tutaj nie było. Oni AWP, całkiem nieźle. Sugar Rush w ogóle Battle Scarred ze StatTrakiem kosztuje aż 500 zł prawie. No dobra, ale my liczymy na jakieś rękawiczki na pewno dla nas. No i lecą te rękawiczki, ale dla mojego przeciwnika dobrze, takie dosyć tanie. Więc jeszcze jest szansa na odkutkę. No nie polecą mi żadne rękawiczki z tego? Z tylu skrzynek? Taki jest niefart, jeżeli chodzi o tą skrzynkę. Chociaż chciałbym to wygrać, żebyśmy na zero wyszli. Oni Taji znowu AWP, więc wyjdziemy na prowadzenie. To Oni Taji MW w StatTraku. Ulala, tego jeszcze nie widziałem. Sugar Rush znowu. Ale Hyper Beast mu poleciał 5-7 w StatTraku. I jest, są rękawiczki. I są Eclipsy Motoglovesy Factory New za 8200, więc naprawdę ta skrzynka może sypnąć. Może sypnąć. Tak jak widzieliście, wcześniej były Hedge Maze'y, też bardzo drogie. I jesteśmy na leciutki plus. Na leciutki plus to mi się podoba. Zaprezentowałem wam nową skrzyneczkę Hydrę.
Więc polecimy coś dalej. Teraz było tak, standard był wygrany, standard przegrany, standard wygrany. Teraz będą dwa z rzędu standardy wygrane, więc dalej lecimy. Standard dzisiaj. Tylko powiedzcie mi, jakie skrzyneczki. Zobaczymy też sobie, po ile są te jokerki tych zawodników. Polecimy sobie w jokerki Aleksiba. Pod wina. To są nowe skrzyneczki. 7 szczęśliwych skrzyneczek Aleksiba. Igla. Navi. Może polecieć Butterfly Knife Fade. 3% szans na to. 3% szans. Więc na to liczymy. Oczywiście dla nas, żeby coś takiego wypadło. CZ jakaś taka złota. Emerald. Może nie złota, emeraldowa. Przepraszam. Poleciały rękawiczki dla mojego przeciwnika i to Spearminty Filtesy za 14 koła. Więc nie zaczynamy tego zbyt dobrze. Czyli dzisiaj jest raz tak, raz tak. Raz trzeba underdoga, raz trzeba pod standard. Jest Print Stream Factory New, to ciekawe. Ale tu trzeba nam dobrego znowu chyba Print Stream Factory New. Nie, Battle Skirt tym razem, ok. Trzeba nam tutaj od kutki takich MW Fire Serpent i jest różnica 1300. No proszę, ostatnie skrzyneczko. I chyba ten kałach, znaczy ten Galil nie jest aż tyle warty. Ty, ale bardzo ładnie oddały te skrzyneczki Aleksiba, więc damy im jeszcze jedną szansę. Znowu zboostujemy. Za 20 koła praktycznie batelka i zlecimy po standard. Czyli dzisiaj jest raz standard, raz underdog. Mam nadzieję, że tego nie przełamiemy. Bot Alex w enemy. I lecimy. Glock Vogue. Glock Vogue. Czekamy oczywiście na tego Butterfly'a Fade'a. I to jest mój główny cel na dzisiaj. The Workers Easy for ENCE. Oczywiście Aleksib znany z tej drużyny Easy for ENCE, znaczy z ENCE po prostu. Z tego ENCE legendarnego, gdzie grał jeszcze z Alu, gdzie utworzyli fińską drużynę, która w pół roku zrobiła taki progres, że chyba była wicemistrzami świata? Albo top 4, już nie pamiętam, ale chyba wicemistrzowie to byli wtedy. Ump Blaze. No teraz nie sypie nam totalnie nic, czekamy tylko i wyłącznie na tego Butterfly'a, ewentualnie te Spearminty, te rękawiczki też bym przyjął. I chyba się skończyło, chyba się wyczerpała nam ta skrzyneczka. Więc troszkę jestem zawiedziony póki co. Polecimy jeszcze jakąś na pewno grubą batelkę, ale widzicie, no teraz tym razem Aleksib totalnie nam nic nie oddał. Totalnie nam nic nie oddał. Także mamy 35 500 i w tym momencie mamy jeszcze ze 20 tysięcy takiego, bo chcę dzisiaj jeszcze odcinek z widzem nagrać. Więc tak zrobimy. Zrobimy batelkę za 20 tysięcy i zaangażujemy w to fajne skrzyneczki. Frostbite'y 4. I do tego może dorzucimy jeszcze eleganty.
26 6, 2600. No jest ok. Zostaje nam równe 15 tysięcy. Dzisiaj będę nagrał kolejny odcinek z widzem, także idealnie nam wystarczy. Lecimy pod standard. Tutaj z tej batelki liczymy na Sport Glovesy superkonduktory. Nawet za 40 koła mogą polecieć. 4% szans ponad na Jesterze. I z elegantów, no to dobrze wiecie, że tu jest AWP The Prince. Lecimy pod standard. Jeżeli nam dobrze siądzie, to jesteśmy w stanie wyjść na duży plus z tej batelki. Zobaczymy. Bot Alex. Zerknijmy, jak to chodzi. Bowie Knife na start, to jest coś pięknego. To jest dobry start. I lecimy powolutku do przodu. Sweet Little Angels, Dual Berety. I Case Hardened powiedział dla niego, ale dla mnie Case Hardened też, tylko Hydra Gloves, dla niego Kałasz. Tutaj emeczka, ale to jest Nightmare tylko, to więc jest ok. I eleganty teraz wjeżdżają. I eleganty bardzo ładnie, elegancko, że tak powiem, nam wchodzą, bo wchodzi nam Ultrafiolet Bayonet. Do tego dorzuca nam się Conspiracy Digielek, więc jest ok. Tylko żebym utrafił tą AWP Prince, to by było coś pięknego. To by było coś pięknego. Business class, Factory New dla przeciwnika. No żeby tu się nic nie odwaliło, nie? Bo teraz najgorsze co jest, to może, że mu poleci AWP Prince i jest wtedy pozamiatane. Ale tak się nie wydarzyło i wygrywamy tą batelkę. Jesteśmy na minus na niej, ale mamy siano dla widza na odcinek z nim. Ja za dzisiaj dziękuję, pokazałem wam tutaj batelki naprawdę na wysokich stawkach. Oczywiście pamiętajcie o kodzie DARKO, zostawcie sub, like, comment. Skinek teraz, jaki dzisiaj jest do wygrania, wyświetla wam się na ekranie. Bardzo dziękuję za odcinek i do usłyszenia. Mam nadzieję, że dzisiaj na streamie o 23 albo w kolejnym odcinku na YouTubie. Trzymajcie się, pa!